Już drugi sezon przy szkole podstawowej nr 1 w Grójcu funkcjonuje sztuczne lodowisko. Grójecka ślizgawka to tak zwany biały orlik, czyli lodowisko tworzone tam, gdzie samorządy wybudowały boiska orlika. Pojeździć może każdy, od rana do późnego wieczora.
Przyszliśmy na lodowisko, żeby spędzić miło czas. Lubimy sporty zimowe. Lubimy jeździć na sankach i łyżwach.
Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam wszystkich na lodowisko, które jest otwarte od poniedziałku do niedzieli w godzinach od 9 do 21:30. Przypominam, że ceny biletów normalne 6 zł, każda następna godzina 5 zł, bilet ulgowy 4 zł, każda następna godzina 3 zł.
Dla dzieci mamy najwięcej, w sumie no, najwięcej, tylko w soboty, tak? Mamy zajęcia, takie zabawy zorganizowane, ja je prowadzę. <laughs> Co sobotę, tak, o 13 to są cykliczne zajęcia. Bawimy się z dziećmi w różne zabawy, ja je nazywam, także gonimy się za ogonem, że tak powiem. Gramy w hokeja, tak jak tutaj widać, mamy bramki, mamy kije do hokeja, mamy piłeczki. No i moją wyobraźnię.
Jesteśmy na lodowisku przy ośrodku sportu w Grójcu. Lodowisko działa sezonowo od grudnia do marca. Mam nadzieję, że wszyscy są z niego bardzo zadowoleni, ponieważ lodowisko wyposażone jest na przykład w 100 par mało używanych łyżew, więc wszyscy praktycznie, którzy chcą skorzystać, mają taką możliwość, ponieważ na lodowisku może jednorazowo przebywać nie więcej niż 70-80 osób. Ja myślę, że szczególnie dzieci i młodzież są zadowolone, zresztą chyba widać w tej chwili po ilości znajdujących się dzieciaków na lodowisku, że wszystkim się to podoba. I w dni normalne jest dość dużo, natomiast w weekendy jest bardzo dużo chętnych.